Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Umiłowani, idziemy na niedzielną Eucharystię. Śnieg musi spaść na ten świat. Pierwszy w tym roku, jak, jak mogę zanotować. Po cóż, po cóż to jest, wszystko jest, po co zima, aby nowa wiosna była. Duchu Święty, przyjdź tak jak chcesz Ty. A dzisiaj Chrystusa Króla, wielkie święto. Pan Jezus Chrystus, Mesjasz i Zbawiciel, jedyny Odkupiciel człowieka. To jest obrazem Ojca, bardzo dobrego Ojca. Wszystko ukształtował tak, aby nas zbawić, abyśmy żyli tylko w miłości. Dlaczego święty Franciszek z Asyżu miał takie, był tak skuteczny właśnie w tym, aby i, prawda, możnowładcy e, i ze świata muzułmańskiego byli przekonani do Pana Jezusa Chrystusa, zostali nawróceni, pociągnięci przez Boga i podjęli decyzję, tak Jezu, ufam Tobie. Jak to się stało? Dlatego, że właśnie święty Franciszek żył już tylko miłością. Szczęśliwy przeszedł po prostu, nie jako, jako włóczęga czy ktoś, po prostu wolny. Wszedł po prostu szczęśliwy do nieba. A wcześniej jak szedł jeszcze tam do Benedykta, wiecie Państwo, świętego Benedykta, słuchajcie, sława go wyprzedziła, ale co mu po tej sławie? Dlatego właśnie mógł być sławny. Święty Jan od Krzyża powiedział, będąc w centrum swojej pokory mogę mieć wszystko, ale nie będę pragnął niczego. I właśnie o to chodzi, bądźmy wolni. Co nam po ubóstwie, po bogactwie? Bieda, bogactwo. My wszystko możemy znieść, ale w Chrystusie nie będziemy z tego powodu cierpieć. Ani w próżność nie popadniemy, ani w zniechęcenie. Tylko po prostu miłość Boga i bliźniego, tak jak Chrystus nas umiłował. On nas tak nieskończenie kocha. Pamiętajmy o tym, przyjaciele. Gromadźmy się na Eucharystii. Kochajmy Pana, sługę Bożego, który do końca nas umiłował i pokazał nam, jak mamy żyć, abyśmy żyli Duchem Świętym. Amen. Alleluja. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj swoją miłość odnów w nas. Hej, Ave Maria, pamiętajmy, jesteśmy dziećmi Bożymi.